I be on it with the motion, I've been coming out here. Trouble every city, but they really see out here. To the top of where really any down here. Stepping into everything and I ain't got no fear. No fear, no case, I got a both face. I want a piece of it, I really want a whole string. Motion up a competition, feel like a cocaine. Even how they move it and I realize it's so fake.
Wyleci? Tak. Nie wiem, co mam robić. Sobie polubię jakieś rzeczy. Nie wiem co. Popytaj innych plusiaków, no co robią. Dobrze. Shop plac? Tak. Widziałeś, tylko pobawię z nim w weko. Nie wiem. <laughs> Mi nikt mnie nie znajdzie. Znalazłem! Co? Jak? Ja jak miałem znalazłeś, to nie jest niemożliwe do znalezienia. Widzę, bo ja ciebie widziałem, jak ty śmiałeś. Oj. Andy, co ty robisz? Ja sobie bawię się z popitem. Po niego. Pani, co ty robisz? Sobie szukam bajerki. Tu i tam. Czerpię, czerpię i kolor jest olany i kolor mnie. To przyjaciół taki zna, Tomek taki ma. Dobrze. Mam fajny pomysł. Nie będzie ci się nudziło. Jakie? Zrobię, żeby będzie drugie. Co? I tam chcę. Dobrze. Szop, musisz być tutaj stać. Dobrze. Makiu, Makiu, wstań się na... To wyjdzie klon ciebie, szop. Piu! Jesteś klonem. Co? A nie widzę ciebie. Wiesz, jak mam na imię? Wiesz, jak masz na imię? <gasps> Robimy takie same rzeczy! Tak! Dziękuję, króliku. Dziękuję, króliku. Nie ma sprawy, nie wiem, będzie działało. Jesteśmy lasem dzisiaj, jupi!